Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie na Zielonej Środzie. Dziś pokażę Wam, jakich roślin się pozbywam i dlaczego. Bo zimy nie przeżyły. <laughs> Ale najpierw pokażę Wam dwie roślinki, bo się pytaliście w komentarzach. Pani Arleto, czy ta gwiazda betlejemska dożyła do świąt? Tak. pierwszego grudnia przywiózł mi mąż dwie roślinki. Na ostatnim filmie Wam je pokazywałam i one przyjechały w takich zimnych warunkach. No i czy ta gwiazda betlejemska dożyła do świąt? Dożyła, kochani. Prezentowała się bardzo pięknie na święta, nic jej nie było, naprawdę była malutka, zgrabniutka, ładniutka. No a na dzień dzisiejszy mamy luty. Prezentuje się tak. Jeszcze troszkę żyje. Co prawda już jest w słabszej takiej kondycji, bo już te liście, o, tak jak teraz, tu już taki zaschnięty, zielone liście już opadają, czerwone już dostają takich brązowych plamek, no ale jeszcze troszkę się tu prezentuje. Natomiast ten drugi kwiat to była ta czerwona cebula. E, też była piękna na święta i po świętach. Miała dwa takie pędy kwiatowe, były w pączkach, później jak się rozwinęły, no na jednym takim pąku były ze cztery kwiaty. No był wysyp tych kwiatów, naprawdę, uwierzcie mi, i nie była za duża, dosłownie taka mała była. No piękny był bukiet i gdy już przekwitły te kwiaty, dwa, to ja je obcięłam i w tym momencie wypuściła jeszcze jeden kwiat, pąk kwiatowy, który się rozwinął, ale już był wyższy i już przekwita. Ale jeszcze też Wam pokażę. Proszę bardzo. <laughs> Oto ta cebula. Ona już ledwo dyszy, już przekwita. Zobaczcie. A tutaj były te dwa wcześniej, ale mówię Wam dotąd. Takie były na wysokość. Takie kwiaty cabany <laughs> były. I po obcięciu właśnie wyszedł jeszcze ten trzeci i tak się prezentuje. Czy będą liście zielone? No nie wiem, chyba że jak go obetnę po przekwitnięciu, może te liście tu wyjdą, ale ta cebula jest tak wyschnięta, ona jest taka pusta, bo całą tą energię dała tym kwiatom. No i nie wiem, czy będę się bawiła w tą cebulę dalej. Wracając, kochani, teraz do tematu, jakich kwiatów się pozbywam. Szkoda mi, ale no muszę się pozbyć, bo ja już nie mam cierpliwości, nie tyle jak cierpliwości, ale już nie chcę się przy nich Och, nie chce mi się już przy nich kokać. Pierwszego roku pierwsze podejście po zimie upadł mi. Drugie podejście przeżył mi zimę, przeżył mi lato, teraz druga zima upadł mi. A mowa tu jest o starzec Rowleya, kochani. Tak, te nasze piękne koraliki, tak zwany sznur pereł. Ja się z tymi kwiatami już powoli żegnam. I nie ma sentymentów, że boli. <clears throat> Ja kwiaty przelewam. Staram się, ale gdy przyjdzie ten czas, to je przelewam. No i teraz ten rok będzie taki, że będę miała troszeczkę może mniej czasu, żeby się nimi tak zajmować. I je właśnie, które są takie bardziej delikatne, zamieniam na żelazne rośliny. Kochani, taki kwiat po przelaniu, a, a tych kwiatków to mam aż trzy donice do wyrzucenia i dwie jeszcze mi zostaną, bo taki sobie zapas zrobiłam, bo on mi się naprawdę tak pięknie podobał. Szacun dla tych, u których rośnie przez kilkanaście lat. Ale przyjdzie ten czas, że tak jak u mnie, to on z czasem i tak mi poleci. Coś się tu zawsze zadzieje. I to jest później takie przykre, no bo się cieszymy, dbamy o niego jeden rok, drugi rok, w trzecim pach. I nie będę go ukorzeniała, pomimo że ja potrafię go ukorzeniać, bo robiłam to w tamtym roku. Pięknie się ukorzenił, rósł pięknie, a teraz przez zimę poleciał. No i kochani, gdy ja go przeleję, on tutaj przy podłożu jest bardzo suchutki i można by było go odrobinę teraz podlewać. To nic nie da, ponieważ korzonki już nie pobierają wody i on stopniowo tu już będzie, te pędy będą mu zasychały. No. I na tą osłonkę już się zdecydowałam, że tutaj e, dam kwiatek, ale nie z tych moich. Mam te kwiatki kilka, ale mi ich szkoda. Jak się w sklepie pokażą sansewerię taką małą, tutaj sobie takiego już na pewno <laughs> posadzę do tej osłonki. Tak, kochani, koraliki idą do śmietnika. No trudno, na bio. E, kochani, zobaczcie ten. Teraz Wam tutaj pokażę. Ten też poleciał mi. Troszeczkę został przelany. No i tak jak mówię, można by było się z nim bawić i go od nowa ukorzeniać, ale nie. Nie. On, ten jeszcze troszeczkę u mnie zostanie, bo jeszcze go tutaj poprzycinam. Jak da radę, to niech rośnie, jak nie, no to pójdzie do kosza i zobaczcie, co się tu zadziało. Ta cała strona jest zaschnięta, bo tu przy podłożu był przelany i tak się zadziało. Bo jeżeli go przesuszymy, to on wtedy zupełnie inaczej reaguje. On wtedy ma kuleczki zmarszczone. To już jest mniejszy problem niż przelanie.
Tak, kochani, a teraz zapraszam Was do sypialni. Pokażę Wam jeszcze trzecią donicę starca, którą się pozbywam. I później Wam pokażę jeszcze jedną odmianę roślinki, której też się pozbywam. Zapraszam. Na oknie mam trzy i tak, ten zostaje, bo się trzyma dobrze. O, tutaj ma takie te pędy bardzo ładne. Ja lubię te kwiaty, ale tak jak mówię, ja już mam ich dość. I tutaj też wszystko ładnie wygląda, trzyma się fajnie. Może wiosną, latem jeszcze trochę porośnie, a zobaczymy dalej do zimy, co się wydarzy. Drugi natomiast też jest piękny. Zobaczcie, tu jest taki zieloniutki, młode ma przyrosty i zobaczcie, wszystkie trzy na tym samym poziomie wiszą, w tym samym oknie, jednakowo podlewane, a trzeci mizernotka, już go nie podlewam teraz, po prostu zaschnięty jest cały. No, bo już wiedziałam, że go wyrzucam i już. To jest ten, którego ukorzeniałam i on naprawdę bardzo dobrze, ładnie rósł, ale mi się wydaje, dlaczego ten akurat poleciał, a nie tamte, bo widocznie może miał mniejsze korzonki. No tak przypuszczam, bo doniczki są jednakowe, tamta jest jednakowa i to się wszystko trzyma, a ten widocznie miał za mało tych korzeni i na tą samą ilość wody po prostu został przelany. A wiecie, jak to jest z centralnym, to porą zimową to ja po prostu nie mam tego wyczucia w tym podlewaniu. Już nieraz o tym mówiłam. Dobrze, a teraz przejdziemy do drugiej roślinki. <laughs> Ale ja je specjalnie już tak zasuszyłam, bo wiem, że je mam <laughs> wyrzucić. Tak, kochani, tu na tym moim regale była piękna roślina. Też miałam kilka podejść do niej. Drugie to jest podejście. I ta roślina u mnie rosła chyba ze trzy lata, ale ja z nią miałam ciągle problemy. Zaraz, moment, co to za roślina, bo wy jej nie poznacie. <laughs> Tutaj, tu w tym miejscu jedna donica i druga. Jest to Philodendron scandens micans. Ten, co ma takie puszyste, takie welwetowe liście w kształcie serca. Te, ten akurat jest taki mały, ale on mi bardzo, ale to bardzo mi się bardzo zawsze podobał. No ale niestety U mnie są złe warunki co do tego kwiatka, bo on potrzebuje więcej światła. On bliżej światła powinien stać. Ja go jak go przycięłam, to wypuszczał mi małe liście, ale to mi nie przeszkadzało. Tylko ja miałam zawsze z nim problem, że jak go podlewałam, to dużo tych listeczków się robiło takich pomarańczowych i później one mi opadały. Co troszeczkę urosło, znów mi opadały. No i kochani, naprawdę te pędy rosły mi, ale on się ciągle robił goły, goły i teraz po zimie też miał dużo tych takich o pomarańczowych tych liści. Ja mówię, nie, ja już nie będę cię muskać, już mam cię dość. I ja już go się pozbywam. Naprawdę, on był u mnie ze trzy lata. Naprawdę, zobaczcie, jakie miał pędy. No teraz ja go specjalnie nie podlewałam, to już wszystko opadło, bo troszeczkę zwlekałam z tym filmem. Chciałam Wam go właśnie pokazać. I on też na początku e, miał plamy. Od podlewania często miał plamy. No wiecie, jak ja lubię podlewać. No starałam się go nie zamoczyć. Te inne nie powiem, trzymają mi się i w to miejsce pójdą inne kwiaty, tak jak ja mówię, takie bardziej <laughs> żelazne. Może pójdzie cisus, bo z nim tam nie mam problemów. Brazylek też zawsze mi się dobrze trzyma. Trebi mi się też trzyma, chociaż trebi też potrzebuje światła, tu nieraz lampę włączę, bo on, te międzywęźla mu się wydłużają, jak ma mało światła. To też taki ten. No ale coś tu postawię, coś bardziej takiego, wiecie, solidnego. Szkoda mi tego kwiatka, bardzo go lubię. On był taki przyjemniutki, ładny, te serduszka takie miał, no tak jak i ten zwykły na przykład. Czy, czy brazylek też ma w kształcie serca. No ale trudno. Ja nie będę już tak się denerwować i od nowa kupywać i tak dalej. Tu mają stać rośliny takie, które nam po prostu idą, rosną. <laughs> Tak, kochani. To nic, to nic. Będą inne roślinki, tak jak mówię, chociażby i cisus. Moi mili, dziękuję Wam za uwagę. To by było na tyle w tym filmiku i serdecznie Was zapraszam za tydzień w środę na zielone. Cześć!